Witam Państwa. Chciałem powiedzieć, że powinniśmy szczególnie teraz być aktywni, szczególnie teraz na różnych platformach internetowych się udzielać, komentować, lajkować, być może nawet subskrybować niektóre kanały na YouTubie. Dlaczego szczególnie teraz? Ponieważ pod koniec zeszłego tygodnia, nie wiem teraz, czy to precyzyjnie było, w czwartek albo piątek, tak? Przegłosowali w Sejmie, cała klika, cała banda 13 grudnia przegłosowała cenzurę. Teraz pewnie tylko to wszystko sprowadza się do tego, czy prezydent ją zawetuje, czy podpisze. Oczywiście nawet nie chcę próbować sobie wyobrazić, że prezydent może tą ustawę kagańcową, tak, podpisać. Myślę, że powinniśmy w pewnym sensie wywierać jak największą presję na pana prezydenta, żeby również tą szkodliwą, również tą, bo tu wiadomo, że już przeszły przez Sejm więcej ustaw, które wymagają weta i być może one nawet wcześniej będą rozpatrywane niż ta ustawa kagańcowa, która została w czwartek albo w piątek przegłosowana. Natomiast to jest właśnie też jedna z tych kwestii, które u pana Sławomira Mentzena w tych słynnych, bardzo słynnych, bo nawet widzę, że oba te wywiady na jego kanale mają ponad 5 milionów wyświetleń. Natomiast to była ta kwestia ustawy kagańcowej, z tego co pamiętam, była nawet z oboma poruszana. I z Karolem Nawrockim, tak? I z jego adwersarzem. Jego adwersarz się nie krył. Z tym akurat się nie krył, to trzeba mu przyznać. W ostatnich dniach kampanii, że on tą ustawę na pewno by podpisał, tak? Że on tą ustawę, która wprowadza cenzurę, on oczywiście tam wiadomo ubierał w jakieś słówka, tak jak oni próbują to sprzedać, tak? Że to chronienie ludzi, dzieci, kobiet, chronienie każdego w internecie przed dezinformacją. Natomiast dla każdego normalnego i zdrowego człowieka wiadomo jest, co łotry lewackie tutaj planują. Chodzi wyłącznie o to, żeby informacje w jedną stronę mogły być przekazywane, tak jak są już w innych krajach europejskich, na przykład w Wielkiej Brytanii, ale absolutnie nie wyłącznie, żeby informacje w jednym kierunku mogły być przekazywane, czyli w lewo, nie wiem, czy akurat pokazałem w tą stronę, w lewo, w kierunku lewicowym, liberalnym były propagowane, były rozpowszechniane, natomiast absolutnie nie mogły się pojawiać informacje konserwatywne, prawicowe, Więc tutaj chodzi o to, żeby jednej grupie ludzi, właśnie tych prawicowych, konserwatywnych, po prostu założyć kaganiec na pysk. Tak? No może w przypadku ich to na buzie, tak? W pysk to by było bardziej chyba w przypadku... Pysk to jest bardziej w przypadku tych, którzy próbują właśnie ten kaganiec ludziom prawicowym, konserwatywnym założyć. W każdym razie powinniśmy naprawdę w pewnym sensie wywierać presję i upominać się o to w internecie, żeby prezydent tą nieludzką, nieludzką ustawę, bo jeżeli wolność słowa ma być tylko w jednym kierunku, a w drugim ma być tłumiona, no to to jest po prostu nieludzka ustawa. To jest antyludzka ustawa. Więc naprawdę rekomenduję, żebyśmy wszelkiego rodzaju informacje, które domagają się weta prezydenckiego w tej sprawie, naprawdę rozpowszechniali, propagowali. Bo naprawdę nie chcę mieć żadnych wątpliwości. Nie chcę mieć żadnych wątpliwości, że prezydent Karol Nawrocki tą nieludzką ustawę, ustawę kagańcową zawetuje. Nawiasem mówiąc, jeszcze wczoraj widziałem ten program Rymanowski, nie, chciałem powiedzieć Rymanowski Live, to jest jego kanał, Śniadanie Rymanowskiego w stacji Polsat. Ogólnie Rymanowski to jest pewnie dziennikarz, do którego czuję bardziej sympatię niż antypatię, szczególnie od kilku dni, kiedy pojawił się ten haniebny atak Newsweeka, zresztą nie tylko Newsweeka, Newsweek tutaj był może lokomotywą tej nagonki, tego hejtu, natomiast absolutnie nie wyłącznie Newsweek. To szczególnie wtedy wydaje mi się, że polubiłem pana Rymanowskiego. Natomiast chciałem powiedzieć, że bo wczoraj widziałem fragmenty tego programu, szkoda, że na 6 polityków tylko jedna kobieta, na 6 polityków tylko jedna kobieta, Ewa Zajączkowska-Hernik, zabiega o interes Polski, a nie Ukrainy. Zabiega o interes Polski, a nie Ukrainy. Szkoda, że na 6 polityków tylko jeden polityk. Natomiast tutaj głównie chciałem powiedzieć o to, że trochę niefajnie się patrzy na to, że obecnie w takim programie, gdzie jest właśnie 6 gości, tak jak powiedziałem, trochę niefajnie się patrzy na to, że na 6 gości nie ma przedstawiciela obecnie czwartej partii w Polsce. Wybory prezydenckie były już 18 maja, czyli ponad pół roku temu i właśnie nie za fajne jest to, że w takim programie, jak właśnie Śniadanie Rymanowskiego, nadal nie ma miejsca dla przedstawiciela czwartej siły politycznej w tym kraju, tak jak Grzegorz Braun był czwarty w wyborach. Ale to tylko tak nawiasem mówiąc, ponieważ tutaj w tym nagraniu głównie chodzi mi o to, żebyśmy apelowali do pana prezydenta Karola Nawrockiego, nowego prezydenta Polski, żeby zawetował tą nieludzką ustawę, którą cała banda 13 grudnia, poczynając od PSL-u, tak, o którym ja już mówiłem i będę jeszcze mówił, bo założyciele PSL-u to chyba w grobie już się nie przewracają, tylko robią salta, kiedy patrzą na to, co współcześni ludowcy zrobili z tą partią, jak ją zeszmacili. Ale właśnie poczynając od PSL-u przez 20, no 20-50 to nie ma co mówić, bo to głównie byli politycy PO, a wiadomo, jakie oni mają lewicowo-liberalne inklinacje, więc tutaj za bardzo nie ma o czym mówić. W każdym razie cała klika od PSL-u, kończąc na lewicy, przegłosowała tą ustawę kagańcową i powinniśmy naprawdę zabiegać o to, żeby ona została przez prezydenta wyrzucona do śmietnika tam, gdzie jest jej miejsce. Proszę się trzymać. Do zobaczenia.